Suszy cię? Chcesz się czegoś napić? Spirytus marki Chemax to coś dla ciebie. Rosyjska gwarancja zapewni ci niezapomniane wrażenia. Produkt jest współfinansowany przez Instytut Matki i Dziecka.
Dobry wieczór. Witam Państwa w niedzielę 30 listopada 1989 roku. Zaczynamy od doniesień z Berlina. Mur berliński przez 28 lat był symbolem podzielonego miasta, kraju i świata. Parę dni temu, a dokładnie 9 listopada, powstał pierwszy wyłam w murze. W dniach od 6 lutego do 5 kwietnia odbyły się obrady Okrągłego Stołu z udziałem przedstawicieli rządu, opozycji politycznych i organizacji związkowych. W ich wyniku Solidarność została ponownie zlegalizowana. Premierem rządu został działacz opozycji Tadeusz Mazowiecki. Po raz pierwszy w powojennych dziejach Polski utworzono rząd, na czele którego stanął niekomunistyczny premier. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w studiu gościmy pana Arkadiusza Siwka oraz pana Tomasza Cielewicza.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Panie Arkadiuszu, jakie pana jest stanowisko na temat planu Balcerowicza?
Moje stanowisko planu Balcerowicza. Proszę pana, ja powiem krótko. Ja jestem przeciw wprowadzaniu planu Balcerowicza z prostej przyczyny. Zarówno ja, jak i państwo jesteście przeciwni wprowadzeniu tak licznych reform w tak krótkim czasie.
Chyba pan sobie żartuje. Mamy największe zadłużenie od lat, które wynosi 23 miliony dolarów. Dolarów, proszę pana. A stopa inflacji wynosi 640%. Więc co należałoby zrobić, żeby Polska chociaż trochę zbliżyła się do państw zachodnich, proszę pana?
Polska, proszę.
Proszę bardzo, proszę mówić. Bo jestem bardzo ciekawy pańskiej wypowiedzi.
Proszę pana, Polska. Polska jako jedna z nielicznych krajów, jako jedna z wielu, może poszczycić się mniejszą inflacją niż przykładowa Gruzja.
Gruzja, ale co to ma do rzeczy, proszę pana?
Proszę pana, ale w owej Gruzji nie wprowadza się tak licznych reform, jak to ma miejsce u nas.
Gruzja, Gruzja, a Polska?
Przede wszystkim nie powinno wprowadzać się reformy rolnej, gdyż doprowadzi ona do podwyższenia się bezrobocia. Miejscowości staną się wtedy enklawą biedy i bezrobocia.
Powiedział facet, który przyjechał do studia Mercedesem z własnym szoferem. Jakie enklawy biedy i bezrobocia, się pytam. Jakie enklawy? Przecież wszyscy ludzie, którzy pracowali w państwowych zakładach rolnych, znajdą nowe zatrudnienie już w gospodarstwach sprywatyzowanych.
Dobrze, skoro już panowie rozpoczęli temat prywatyzacji działalności przedsiębiorstw, to chciałbym poznać zdanie panów na temat inwestycji zagranicznych.
Tak, no ja powiem krótko. Polsce, naszemu krajowi potrzebny jest duży zastrzyk takich inwestycji. Pomoże nam to wprowadzić gospodarkę wolnorynkową. Wreszcie na półkach sklepowych znajdą się potrzebne nam produkty. No, opowie się za tym duża część społeczeństwa, na pewno. I pomarańcze wreszcie nie będą tylko na święta, ale także w dzień powszedni, proszę pana.
Tak, staną się codziennością. Ja całkowicie się zgadzam z panem Tomaszem. Jestem też razem z państwem i panem Tomaszem za wprowadzeniem gospodarki wolnorynkowej.
I się bardzo cieszę z tego powodu.
Dobrze, może teraz powrócimy do początku naszej dysputy. Panie Tomaszu, wspomniał pan o 23 milionach deficytu budżetowego, tak.
Budżetowego, tak.
Panie Arkadiuszu, mógłby pan rozwinąć ten temat deficytu budżetowego?
Tak. Rozwinąć ten temat. No, powiem panu tak. Temat trudny, bardzo trudny.
Mhm.
Sposób, w którym zostanie rozwiązana ten problem, wpłynie na rozwój Polski przez najbliższe paręnaście lat. Dlatego powiem tak, mamy do wyboru dwie opcje. Albo sami, my Polacy, sami we własnym zakresie rozwiążemy ten problem, albo
Ale jak rozwiążemy, jak mamy nieustabilizowaną gospodarkę?
proszę pana, proszę mi nie przerywać, ja nie będę uczestniczył w takich niekulturalnych dysputach.
Przepraszam bardzo.
Proszę pana, jak już wspomniałem, mamy dwa sposoby. Pierwszy, będziemy starać się we własnym zakresie rozwiązać ten problem, a w drugi sposób, proszę pana, to jest wstąpienie do Unii Europejskiej.
To jest niewyobrażalne.
I teraz, proszę pana, niech pan mnie posłucha. Ja jestem przeciw wstępowaniu do Unii Europejskiej, czyli jestem za pierwszym sposobem. No. I dlatego przede wszystkim należałoby wprowadzić nowy system kosztorysu narodowego.
Przepraszam bardzo, czy pan mówi o podatkach?
Głupcem bym się stał, gdybym zaprzeczył.
Do rzeczy, panowie, proszę.
No proszę, proszę bardzo mówić, bo naprawdę...
Przede wszystkim chodzi o to, aby naród polski sam poradził sobie z zaistniałą sytuacją.
Ale jak sobie on poradzi, jak już wspomniałem wcześniej, mamy nieustabilizowaną gospodarkę. Skoro wcześniej nie przyjęliśmy planu Marshalla, to chociaż teraz wstąpmy do Unii Europejskiej, żeby zjednoczyć się z resztą Europy.
Unia Europejska, proszę pana, to nie jest dla Polski, to nie jest jeszcze, to nie ten czas, proszę pana. Ja jestem przeciw wstępowaniu do Unii Europejskiej z prostej przyczyny. Ponieważ wpierw nasz naród polski powinien się nacieszyć uzyskaną niepodległością i obrosnąć tłuszczem kapitalizmu.
Nie. Mhm.
I potem, proszę pana, bylibyśmy równi dla na przykład Niemiec. Na takiej zasadzie, proszę pana, że ja kupuję fabrykę w Niemczech, a Niemcy kupują fabrykę w Polsce. Na zasadzie równości. I podejrzewam, proszę pana, że gdybyśmy teraz wstąpili do Unii Europejskiej, to bylibyśmy, proszę pana, traktowani, i tu bardzo użyję słowa potocznego, jak zwykli robociarze.
Ale przecież Unia Europejska daje naprawdę świetne możliwości rozwojowe. Możemy dostać dofinansowania, rozbudować, podnieść poziom gospodarki, zmechanizować rolnictwo.
Kredyty.
No proszę pana, jakie kredyty?
Kredyty.
Proszę pana, ja na dzisiaj kończę dyskusję.
Kredyty.
Dziękuję bardzo.
Niestety, już musimy kończyć tą rozmowę. Zapraszamy na prognozę pogody.